Obywatelu, zatrzymaj się i sięgnij pamięcią do złotych lat Polski Ludowej. Pamiętasz te wspaniałe auta, mocne jak gospodarka uspołecznione i lśniące niczym talerze w barze mlecznym? Teraz możesz je mieć dzięki nowej kolekcji De Agostini. Oto złota kolekcja aut PRL-u, dostępna nie tylko spod lady, ale również w kioskach i internecie. Każdy numer zawiera zeszyt i model legendarnego samochodu, którym wyruszysz w niezapomnianą, sentymentalną podróż do epoki wyrobów czekoladopodobnych. Bądź czujny, zostań przodownikiem prenumeraty. Prenumerata to aż 3 razy tak. Tak, oszczędzasz, bo nie płacisz za wysyłkę. Tak, zyskujesz już od trzeciego numeru 10 zł na każdej przesyłce. Tak, dostajesz. Czekają aż 3 wyjątkowe prezenty. Plakat kultowej syrenki, importowane pluszowe kostki do powieszenia na samochodowym lusterku oraz polskie kroniki filmowe na DVD. Wejdź na www.złotakolekcjaaut.pl, wybierz zakładkę prenumerata i wypełnij formularz. Zamówienie złożone, czyn społeczny wykonany. Kolekcję otwiera Syrena 104, księżniczka szos, ale i królowa poboczy. Bolid znany, kochany i pchany przez pokolenia. Metalowy model Syrenki, tak jak wszystkie pozostałe auta, został odwzorowany w skali 1:43. Robotnicze dłonie wyposażyły modele w oryginalne detale i zamontowały unikalną kolekcjonerską podstawkę. Po to byś nie porysował domowego linoleum. W każdym zeszycie naszej złotej kolekcji przeczytasz o historii prezentowanego auta, dowiesz się, jak powstawało, czym wyróżniało i skąd brały się przejściowe problemy w jego dostępności. Znajdziesz tu także dokładne parametry techniczne i zobaczysz unikalną sesję zdjęciową. Do zebrania czeka Fiat 125P, duży jak Pałac Kultury, Polonez 1500 zwany Borewiczem, Garbuska Warszawa M20 i wiele, wiele innych kultowych reliktów motoryzacji. Pierwszy numer złotej kolekcji aut PRL-u z metalowym modelem Syrenki 104 kupisz już za 9,99. Kolekcjonerzy wszystkich krajów, łączcie się! Legendy Polski Ludowej czekają. Czas zapomnieć o imperialistycznych pokusach i wypełnić plan. Pomożecie?